Nie wiem, jak nazwać ten filmik z testów woblera, ale chyba nazwiemy go Kup Chinola albo Kup Chińczyka. Jest to fajny wobler trollingowy, jak widać powinien pięknie chodzić, nurkować co najmniej z pięciu do siedmiu metrów. Nie wiem, czy słychać, ale ma grzechotkę w środku. Także fajny woblerek pod suma dużego szczupaka. No ale jak to bywa u naszych kolegów z małymi rączkami, oni potrafią zrobić dużo, ale nie zawsze dobrze. No i dzisiaj nad wodą test jednego z dwudziestu kilku woblerów sprowadzonych właśnie z H R L. Teraz Wam pokażę, jak ta przynęta zachowuje się w wodzie. Pracę ma wręcz niesamowitą. Widzimy już przy-, przynętę w wodzie. I jaka jest jej praca? Hm. Może brak zbliżenia powoduje, że nie widzimy tej pracy. No to przybliżymy trochę. A w zasadzie zrobiłem maksymalne zbliżenie, jakie mogę zrobić telefonem. No i sprawdzamy pracę woblera. Praca jest niesamowita. Jak widzimy, wobler pięknie idzie w linii prostej i co? I nic. Praca jego jest bardzo leniwa, czyli wobler w sieście. Chociaż, chociaż coś tam, coś tam ogonkiem zamigał. A może to chodzi o to, żeby ryby oszukać. To niby płynie, niby pracuje, a ma łowić. No cóż, pociągniemy szybciej. Wchodzi jak przecinak w dno, czyli pójdzie głęboko. Tylko co dalej? Oj, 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 wywija fikołki. Fajnie, fajne wobler. No tylko, och, patrzcie, jakie salto zrobił. Niesamowite woblery. O, znowu salto. Piękny wobler. Tylko kupić. No bo prawda jest taka, jakże nie kupić, skoro to jest takie tanie. Pytanie teraz moje, co zrobić, żeby ten piękny wobler zaczął tak pracować, żeby wabił ryby? No cóż, na to pytanie postaramy się znaleźć odpowiedź w najbliższym czasie, kiedy to będziemy kroić tego woblera i szukać sposobu, żeby zaczął pracować. To na razie, pozdrawiam.